I witam ponownie. Tym razem, tak jak obiecałem, w końcu z toporkiem film. No i co, no mogą pojawić się te problemy, bo tutaj <laughs> ciężko było o chwilę spokoju w tym momencie, więc no nie wiem, jak ten <laughs> odcinek wyjdzie. O ile jakkolwiek, bo równie dobrze mogę nic nie zrobić tym toporkiem. Chyba na wszystkie gry, jakie grałem, tylko jedna mi się dobrze udała. Więc no będzie jak będzie. O tym mówię. Chociaż może nie słychać tego tak jak na filmie, ale no jeszcze zobaczymy. No właśnie. No. To jak zwykle zaczynamy pięknym loading screenem, nie? Podczas którego nie mam pojęcia, co gadać nawet. Arty są fajne przynajmniej, nie? Moim zdaniem w każdym bądź razie. No. I zaczynamy już z czerwonym napisem, więc to znaczy, że teoretycznie powinno się wkrótce zacząć. A praktycznie to jeszcze ruski rok trzeba będzie czekać. <laughs> No. Zapomniałem wziąć ulepszonych strzykawek, więc no bida to trochę, no ale co poradzisz? Co tam moi teammates mają ciekawego? Spectre z tym. Zapomniałem, jak to się nazywa. Bagnetem, o. I Nagant Officer. A ten ma Uppercuta i Bertiera. Tak. No więc generalnie ten mocno na blisko, ten mocno na daleko i no przynajmniej ma tą wersję riposte, tak? Więc też z bagnetem. Ale generalnie ja jestem tutaj na nie wiadomo co, ten jest na daleko, a ten jest na blisko, więc całkiem niezła kompozycja teamowa, tylko że to się źle skończy. Teoretycznie mamy ludzi na wszystko, a praktycznie no wiadomo, jak ma się jest się dobrym we wszystkim, to jest się świetnym w niczym, tak. A to często decyduje o wynikach. No ale zobaczymy, jak to pójdzie. Generalnie strasznie dużo map we mgle jest ostatnio. Nie wiem, czy nawet nie poprzedni film był we mgle. Mógł być. Meathead dalej nie goni.
Przez chwilę dostałem zawału, myślałem, że to przeciwnik jest, nie? Dosłownie. Z drugiej strony co by tu robił, bo ja tu przesprintowałem przecież, ale... No, mógł tu być czysto teoretycznie. Pięknie. To się zwykle nie udaje. No ale też nie wiem, jak ta gra liczy fall damage, bo czasem mi się wydaje, że zwyczajnie wylądujesz na czymś i to cię nie zablokuje ani trochę, nie? Coś konia słyszałem. To jest bardzo dobry znak. Znaczy, że coś się będzie działo. Chyba że jesteś low na HP, no to wtedy nie aż taki świetny ten znak. Ale generalnie no. Nie wiem, zastanawiam się, czy jest sens tam do nich leść. Chociaż nie wiem, może jakiś mój teammate, a ja po prostu... No cóż, nie wiem, skąd nadchodzą dźwięki. Ostatnio często mi się to dzieje. No, to zdecydowanie był strzał. Nice! Weź się może wylecz, gościu, bo... Zapowiada się świetnie, nie? Też mi się tak wydaje. Chyba ich zabili. Nie, jeszcze jeden żyje. Co najmniej jeden w każdym razie. No, to po robocie. Jak zwykle odwaliłem <laughs> całą robotę. <laughs> O nie, to jest zły pomysł, żeby nagrywać z toporkiem. Na chwilę to był dobry pomysł, ale potem zacząłem rzeczywiście grać.
No ale nic, może coś się jeszcze uda. To dopiero pierwszy z trzech składów, nie? To będzie tragiczny film. Gdyby chciało mi się to edytować, to bym dał znać już, czy coś się wydarzy. A wstawić tak wstawię, bo to jest pierwszy i ostatni raz, jak z toporkiem będę nagrywać. Coś tak czuję. Być może się mylę. Jest na to szansa. Aczkolwiek prędzej już zrobię film z lancą wybuchową niż z toporkiem. Tak czy siak, gdzie jest cel? W pizdu tam. No czyli pięknie. Lecz jest nie najgorsze HP. To tracę dwa razy małe. To nasi, mam nadzieję. Bo nie chcę już tak szybko musieć walczyć kolejny raz. Muszę przekalibrować moją durną łapę. Tylko nic nie mogę po prostu wykonać. Nie, ale tamte strzały to był perfekcyjny pokaz tego, jak czasem potrafię dostać nie wiadomo jakiej dysfunkcji. Tam jak się naparzają, kurde. Tak rzecz biorąc, powinniśmy tam leść. W rzeczywistości moje HP cały czas dobre, ale no to nie jest full. No i mój aim. Nie wiem, co się stało. Miejmy nadzieję, że stąd do przodu będzie tylko lepiej. To jasne. <laughs> No. Zobaczymy generalnie. Tak, to mi do niczego się nie przyda. Dlaczego jeszcze żyjesz? To jest jasne cholerze. Człowiek był pewien, że zabije, a tu lipa. Że nikt tutaj nie został ranny, to jest w ogóle zaskakujące. No, zajmę się tym badziewiem. Ale śmiesznie by było, jakbym teraz po prostu, nie wiem, nie zauważył jakiegoś czerwonego znacznika, to co nie?
Jak to może mogłoby być, szczerze mówiąc, ze mną. Chyba idzie stąd. I go wywaliło. Debilu, po cholerę to zamykasz? Co ty chcesz? Zabić mnie? Ja pierdzielę, no po jaką cholerę? Ten debil za tobą nie... Za dużo używam tego słowa. Świniak za tobą nie pójdzie, debilu. To za w ogóle porąbany pomysł, żeby zamykać za sobą drzwi. Naprawdę. Bez sensu, bez sensu po prostu. Jedna rzecz, do której się przydałem. Żeby tego świniaka pokonać. O, i HP mi odzyskało, no przecież. Więc jest dobrze. Generalnie jest dobrze. Skąd ja pamiętam tą lokację? Zabawne, że znowu grę mamy na tej samej lokacji, nie? Kombo muzyczne. Takie niekoniecznie dobre. O, można to wyłączyć bez niszczenia tego? Nice. Zawsze wszyscy to niszczą. Przepraszam za tą epilepsję, czy... No nie wiem w sumie. Nie pamiętam, jak to tam działało. Ale chyba coś takiego może... No może jakoś pseudochorobę lokomocyjną wywołać. No. Jak to na mapie wygląda? Biją się tam dalej, siedzą tam dalej, czy jak to idą w sumie? Powoli to wszystko idzie, powoli. O, jeszcze 50% takiego siedzenia i czekania na nie wiadomo co. No potem można się zabrać do roboty, nie? Tak, to jest najgorsza część jednak, jak ci nie atakują tutaj tej okolicy.
W okolicy celu w sensie. To jednak tak kiepsko na nagrywki. Bo nudy jedno, ale co poradzić. Tak. Swoją drogą to chyba już oficjalne zostanę przy nagrywaniu po prostu gierek Santa. Zwyczajnie najlepsza rzecz, jaką ostatnio chce mi się robić. A ostatnio nic mi się nie chce robić, więc w sensie bardziej niż zwykle. No. Fuck, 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 fuck. Nie. Jeszcze 15%. Ile to może trwać, nie? Jak tam to wygląda tutaj, dalej sobie łażą i nic nie robią w sumie sensownego. Bardzo mnie to cieszy. No, 6, 5, <clears throat> fajny nick. 3, 2, 1. No i nareszcie dziękuję. Team ruszyć dupę. Mamy jeszcze dwa składy do zabicia. Plus minus. Paradoks. Paradoksalnie, nie paradoksalny. Co jest ze mną nie tak? W ogóle wypaliłem do przodu, nie? O nie, no oni uciekają. No, to tyle by było z filmiku o siekierce. Jeszcze wątpię, żebyśmy do nich dotarli jakoś, nie? O, fuck. No, właśnie. Ni cholery do nich nie dotrzemy. Chyba że się zatrzymają i rzeczywiście pozwolą nam do nich dotrzeć, w co wątpię, bo oni już są na DSA.
To jest bardzo kiepski film, nie? Ale niestety nie mogę sobie pozwolić na ponowne nagranie, więc lipa. No. Niestety. No, to było ciekawe, pewnie ktoś nie wyłączył Discorda, jak zwykle. No. Nie ma co lutować za specjalnie. Wezmę sobie Springfielda, a co? Wersji Marksman. Może to coś lepszego. O, Mosin. To Mosina sobie wezmę, no. Pewnie. Dziękuję, to był filmek z siekierką. Tamci się strzelają w powietrze, więc mogliśmy lecieć do ewakuacji. Ale tchórze, no co to w ogóle ma być? No. Szczerze myślę, że to tutaj skończę, bo tak naprawdę teraz tylko dobiegniemy do tego. I potem nagram coś z tym Mosinem, co właśnie go podniosłem. Myślę, że tak będzie najlepiej. No, bo generalnie plan jest taki, żeby codziennie coś wypuszczać. Przez najbliższe 3 dni. Data. No, dobra, to do zobaczenia następnym razem. Prawdopodobnie w niedzielę. No, prawdopodobnie tak. Cześć.